Cześć, ja jestem MaXematic, a to są dowcipy, część druga. Numer 11. Ja się pytam, kiedy mi wypłacicie odszkodowanie? To zależy, w czym pan chce je dostać. W dolarach czy w złotówkach. A co to ma za znaczenie? Bo jak w dolarach, to nie dostanie pan ani centa, a jak w złotówkach, to ani grosza. Numer 12. Po rozegraniu bardzo słabej partii golfa pewien członek klubu szybko opuścił teren klubowy i udał się w stronę parkingu. W pewnym momencie zatrzymał go policjant i pyta, czy uderzył pan jakieś 20 minut temu przy 16. dołku? Tak, odpowiedział golfista. Czy przytrafił się panu nieudany strzał taki, że piłka poleciała ponad drzewami aż poza pole? Tak, skąd pan o tym wie? Cóż, powiedział policjant, pana piłka poleciała na autostradę i wpadła, wybijając okno do jednego z samochodów. Kierowca stracił panowanie nad kierownicą i spowodował wypadek, w którym uszkodzeniu uległo 5 innych samochodów osobowych oraz wóz strażacki. Wóz ten był w drodze do pożaru i nie dojechał na czas, przez co spłonął budynek mieszkalny. Co pan ma zamiar z tym zrobić? Golfista pomyślał chwilę i odpowiedział. Myślę, że skoryguję ustawienie stóp. Numer 13. Sąsiadka przybiega do Heleny, która siedzi przy komputerze. Helena, Helena, słuchaj, jak ci opowiem kawał, to ci cycki opadną. Helena odwraca się z zaciekawieniem, na co sąsiadka, patrząc na jej dekolt, mówi: a, już słyszałaś. Numer 14. Nowa wychowawczyni jest zdziwiona, że na obozie 15-latków grupę dziewcząt od grupy chłopców rozdziela 50-metrowy staw. Proszę zaufać memu wieloletniemu doświadczeniu, mówi kierownik obozu. Dzięki temu pod koniec wakacji wszyscy umieją pływać. Numer 15. Heleno, mówi zasapanym głosem Marian, wyłącz telewizor, zapal światło i podaj mi herbatę. To niemożliwe, jesteś w kinie. Numer 16. Jąkała spotyka kolegę, kolega pyta, jak tam twoja sześciomiesięczna terapia u logopedy? Skończyłeś? Dało ci to coś? Tak, tak, odpowiada dumny jak paw Jąkała i nie czekając na zachętę mówi, w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. W czasie suszy szosa jest sucha. Drabina z powyłamywanymi szczeblami. Kolega przeciera oczy ze zdziwienia. Chłopie, toż to cud! A to Jąkała z nadzieją w głosie. Myślisz, stary, że mi się to kiedyś przyda? Numer 17.
Przychodzi baba do lekarza. Panie doktorze, chciałabym, żeby coś się zmieniło w moim małżeństwie. Mąż jest ospały i leniwy, unika seksu, a ja chciałabym, żeby wziął mnie mocno i zdecydowanie, jak byk. Spokojnie, da się zrobić, odpowiedział lekarz, powoli zdejmując spodnie i patrząc kobiecie prosto w oczy. Zaczniemy od przyprawienia mu rogów. Numer 18. W rzeczywistości, kiedy Pan Bóg wyrzucił Adama i Ewę z raju, powiedział im: pieprzcie się, a idźcie i rozmnażajcie się, to wersja ocenzurowana. Numer 19. Karzeł z Rosji ucieka przed mobilizacją. Wpada do siostry zakonnej i bez tchu pyta: proszę, czy mogę schować się u ciebie pod habitem? Później wyjaśnię. Siostra się zgodziła. Chwilę później wpada dwóch zdyszanych milicjantów. Czy siostra widziała zbiega? Tak, pobiegł tam, odpowiedziała. Milicjanci pobiegli we wskazanym kierunku. Chwilę później spod habitu wychodzi karzeł i mówi: nie wiem, jak ci dziękować. Widzi siostra, ja nie chcę na Ukrainę. Siostra odpowiada: rozumiem cię całkowicie. Karzeł dodaje, a przy okazji, może to niegrzeczne, ale ma siostra świetne nogi. No to siostra, jakbyś spojrzał trochę wyżej, to zobaczyłbyś też jaja. Ja też nie chcę na Ukrainę. Numer 20. Matka kłóci się z córką. Ty chyba wstydu nie masz. Wszystkie twoje siostry zdążyły się już rozwieść, a ty jeszcze nie wyszłaś za mąż. To był MaXematic, dowcipy, część druga. A teraz mem.